Witam Państwa. Jesteśmy na stronie internetowej www.kaczorowski.info. Na tej stronie znajdziecie Państwo w tym miejscu moje nagrania, o których wcześniej na wstępie mówiłem. Są to nagrania autohipnozy, ale zacznę wpierw od moich filmów edukacyjnych, szkoleniowych, wydanych przez wydawnictwo Wiktor 11. Takie nagranie, ono jest w sprzedaży. Hipnoza, hipnozy, zdrowie i optymizm. Proszę bardzo. I na tym może znajdziecie wiele odpowiedzi na temat zjawiska i fenomenu hipnozy jako samej hipnoterapii. Zbiorowy seans hipnozy to są właśnie te spektakularne właśnie, <laughs> no właśnie, o mosty kataleptyczne, gdzie to zachwyca niejednych i pytają, jak to w ogóle może być. Zapraszam na takie spotkania w Hali Ludowej w Wrocławiu robię. Wyjeżdżam do Londynu i też tam robię więcej jak w Polsce tych właśnie spotkań. No i tutaj jest bardzo fajna hipnoza. Hipnoza, odmienne stany świadomości, historia i typy hipnozy. To zapraszam do tego filmu. To jest, filmy są edukacyjno-szkoleniowe, bo jeszcze są filmy takie właśnie, no to też edukacyjno-szkoleniowe, wydane przez wydawnictwo Taurus w Łodzi w 2002 roku. Film edukacyjno-szkoleniowy 50 minut na temat fenomenu hipnozy. Hipnoza, zdrowie i optymizm. Tu są opisy, jak to. 2002 rok, Łódź. To wydanie było w 2004 roku przez Art Film we Wrocławiu. Tak, też szkoleniowy. No i tu mamy następne wydanie. Tu jest też wydany film edukacyjno-szkoleniowy Odmienne stany świadomości hipnoterapii, wydany przez agencję filmową w Zielonej Górze 2008 rok. To są filmy wydane przez agencje filmowe, także to nie są moje filmy, one są w sprzedażach, także można je nabywać. Tak. No i teraz przejdziemy nie, jeszcze nie do autohipnozy. Tu mamy trzy kursy hipnozy dla lekarzy, psychologów, terapeutów i osób, które chcą poznać, jak wygląda hipnoza. Na tych filmach są bardzo zbliżone techniki, które wykonywaliśmy z doktorem Daniłowem, z doktorem Niedźwiadkiem we Wrocławiu. Jest tu data podana, 29 kwiecień do 2 maja 2005 roku. To było wykonane Tam w tej przychodni, gdzie pracowałem kiedyś, Poliklinikę MSW przy ulicy Grabiszyńskiej. Tam jeszcze w tamtych czasach, w 2005 roku. I te trzy filmy też można nabyć na naszej stronie. I teraz idziemy za chwilę jeszcze do polskich autohipnoz. Tu mam w języku rosyjskim, nawet ukraińskim, bo tam jeździłem. Samohipnoz, reinkarnacja w hipnozie, depresja i jeszcze koncentracja, pamięć trzymam. Razem 5 w języku rosyjskim i nawet w języku ukraińskim takim, bo tam też prowadziłem zajęcia. To dla studentów właśnie Instytutu Hipnozy Klinicznej w Moskwie nagrywałem. A teraz to, co dla naszych kochanych Polaków, to, co najczęściej nam potrzebne. I najbardziej nam potrzebne jest poczucie swojej wartości, pewności siebie. Od tego zaczynamy, od tego młodego człowieka, który tu siedzi i mówi i widzi, jak uniesiona głowa do góry i mówi, że jestem pewny siebie, siedzi przy piramidach. Tak, gdzie to jest, to on sam powie. To jest tak, poczucie pewności siebie. Jak już nabędziemy poczucia pewności siebie i wiemy, czego chcemy w życiu, to polecam później nagranie dla młodych na sukces, dobrobyt, bogactwo i tak dalej. Pieniądze, majątek. Taka piękna płyta. Tu siedzi piękna dziewczyna, która kieruje już swoim luksusowym samochodem, bo ma poczucie pewności siebie i teraz dobrobytu się dorabia. W naszych polskich realiach jest to możliwe. Tylko trzeba się programować również. No i dalej teraz. O, autohipnoza. Autohipnoza. Synchronizacja półkul mózgowych. To jest bardzo dobra. To jest afirmacje w relaksie i ta autohipnoza chyba na początek by wszystkim była potrzebna, bo mamy wtedy, słuchając tej nagrania autohipnozy, doprowadzamy do synchronizacji półkul mózgowych i wtedy łatwiej można się skoncentrować, bo w hipnozie, czy w autohipnozie, czy w hipnoterapii bardzo ważne jest umiejętność koncentracji. Erickson powiedział na pytanie, czym jest hipnoza, powiedział, jest to stan szczególnej koncentracji. Świetnie. I umiecie się skoncentrować, to wszystko uzyskacie, jak potraficie się skoncentrować. O tym kursie mówiliśmy. No to idziemy dalej. No bezsenność. Jak ktoś ma bezsenność, to mamy tutaj instrukcję 50 minut, jak ma zasypiać. Jak sobie włączy, to myślę, słuchając tego na pewno zaśnie. Jak ludzie mają problemy z bezsennością. Depresja, no to wiadomo, to jest przedsionek bezsenności. Depresja. No na ten temat nie będę mówił, bo depresja jest poważną sprawą, coraz więcej ludzi W dobrobycie szczególnie cierpi na depresję. Jest ciekawe, że na wschodzie nie ma depresji i na Syberii, ale na zachodnich kulturach często depresja dopada, no więc trzeba ją leczyć. Nie jest depresja związana z biedą, często, nawet często z dobrobytem związana i brakiem celu życia, perspektyw. No cóż, o, piękna płytka, nagranie, redukcja nadwagi dla kobiet. Nie tylko dla kobiet, dla mężczyzn również. Redukcja nadwagi, czyli są tu zawarte indukcje na temat, jak pozbyć się kilogramów. Oczywiście działanie psychologiczne tu jest, wmawiamy. Nie zalecamy żadnej diety, tylko mówimy, że ten człowiek powinien być spokojny, wyciszony, bo wiemy dzisiaj, w dzisiejszych czasach nadwaga nie jest spowodowana złym sposobem odżywiania tak bardzo, jak problemami emocjonalnymi. I te emocje tak działają, że ludzie więcej jedzą, bo zjedzą ze stresu, zdenerwowania i zajadają swoje psychologiczne raczej problemy, a nie potrzeby najedzenia się, czyli nie działa naturalny instynkt apetytu, smaku, powonienia, zapachu. Działają emocje, a emocje uwalniają się poprzez jedzenie, bo uspokajają się. No, spokojnie leżcie. Idziemy dalej. O, to jest piękna moja autorska metoda imagoterapia w hipnozie. Imagoterapia, czyli tutaj są takie aspekty psychologiczno-duchowe zawarte. Piękne pływanie z delfinami, wyciszanie się, uspokajanie, nawet takie piękne doznania duchowe, wchodzimy w jasne światło, wchodzimy na ścieżkę rozwoju duchowego, ale to dla osób, którzy chcą pływać z delfinami i aniołami, no powiedzmy, z takimi archetypami naszej podświadomości, które pomagają nam w życiu, oczywiście duchowym życiu. Relaks, odprężenie, odpoczynek. O, piękna dziewczyna odpoczywa tutaj z ładnym pieskiem i się cieszy, zadowolona jest. A z tyłu w nogach jest aniołek, który ją wspiera. No i relaksuje się, odpoczywa, relaksuje się i cieszy się, prawda? Tak? Bardzo dobrze. No, co do dziewczyny, to nie tej akurat nie, ale dla kobiet, które mają problemy z sprawnością seksualną, polecam tutaj właśnie niesprawnością, ale blokadami seksualnymi. One motywują do tego, żeby pobudzić energię seksualną. Pytają co niektórzy, dlaczego kobiet. Dla mężczyzn też jest, ale jak to razem słuchają, to lepiej jest, żeby nie musieli oddzielnie się kochać, tylko razem. Więc to polecam kobietom, które chciałyby wzmocnić swoją potencję. No cóż, zaraz zostawimy coś na koniec. Na koniec to reinkarnację zostawimy, a teraz jak o kobietach to dalej. Jak się kochają, to coś też mają, to czyli dla kobiet już w ciąży, bo O, to jest indukcja poporodowa, czyli zawarte są sugestie tutaj, jak przebiega ciąża. Tu ładny embrion jest, dzieciątko już się wylęga z niego, jak jajeczko kurze i tam się zapiskle rozwija. No i tak patrząc na to i sobie wyobrażamy, jak to dziecko tam się rozwija. I kobieta, słuchając tej płytki, wyobraża sobie, jak dziecko rozwija się, jak tupie nóżkami, jak ona pali papierosy albo pije alkohol, albo się denerwuje, krzyczy tam. Ona przykłada rękę, wtedy uspokaja dziecko i dziecko spokojnie zasypia. No jak będzie dziecko spokojne w brzuszku, to będzie prawidłowy poród, już się nie denerwuje. No i ona sobie widzi w wyobraźni swojej, tworzy myślokształty wyobraźni, jak rodzi to dziecko, jak jest zdrowe dziecko, rodzi się, przytula i później to dziecko wychowuje, karmi i dziecko cieszy się tym dzieckiem. I tu, jeżeli ona, słuchając, no nie raz, nie dwa, nie 10, a może i więcej, może i 50 razy tej płytki, utrwali się ten obraz, scenariusz jej wyobraźni i na pewno poród będzie spokojniejszy, łatwiejszy i bezpieczny. A nawet polecam tą płytkę, ciekawe jest, bo polecam kobietom, które mają problemy z zajściem w ciążę, żeby pobudzić, one pobudzają często instynkt macierzyński. To jest bardzo fajna sprawa. Wiele kobiet mówiło, że słuchając tych wyobrażały sobie, jak rodzą dziecko, jak wychowują, no i zachodzą w ciążę. Nie wiadomo z czego. Nie było żadnych przesłanek, żeby w ciążę zaszły, bo były komplikacje z zachodem ciąży. A dla mnie to jest normalna sprawa, wytłumaczenie, że jak matka dziecko adoptuje, wychowuje dziecko adoptowane, wtedy pobudza w sobie instynkt macierzyński i łatwo zachodzi w ciążę. Nawet po roku czasu już ciążę, a słuchając to na pewno pobudzimy instynkt macierzyński. Jestem pewien tego, bo wszystko jest w głowie, wszystko jest w umyśle i te płytki działają na podświadomość, pobudzają. No, tutaj mamy takiego pana, który coś robi tam, chyba pije. O, i piszemy uwolnienie alkoholu na czerwonym tle. I tutaj właśnie, o, problem. Siedzi na schodach i już trzecia butelka obraca. No właśnie. I tu mamy na uwolnienie alkoholu. No z alkoholem trzeba trudniej pracować jednak, trzeba przyjść na miejsce, ale po seansie dobrze słuchać to trzeba i tu na godzinę zawarte są sugestie, dlaczego alkohol jest niepotrzebny. Nie dlatego, że śmierdzi, że cuchnie, że Pieniądze stracimy, ale dlatego, że alkohol bywa często lekarstwem na nasze problemy, troski, na nasze życie. Myślimy, że alkohol pijąc znieczulimy problem i problem zniknie. On znika pozornie, ale człowiek zostaje ofiarą tego nałogu później. No i to, co dzisiaj bardzo, bardzo modne, jest uwolnienie od nikotyny. Papierosy. Kupujemy elektryczne papierosy, jeszcze inne, żeby nas kopały, żeby nie... A nie wiemy o tym, że każdy nałóg ma podłoże swoje psychologiczne, emocjonalne, nerwowe. Pytają mnie ludzie, ile trzeba seansów, żeby uwolnić się od papierosów. Teraz szczerze mówię, 1, 2, 3, a może i 5, a może i 10. Po jednym seansie często 50% odrzuca papierosy po jednym seansie, dlatego że skutecznie zbrzydzimy. Ale jeżeli człowiek jest nerwowy, histeryczny, nieufny, zamknięty w sobie i pali 3 paczki dziennie, to wiadomo, że za jednym razem nie rzuci. Może 5 będzie trzeba, nie wiem. Powoli trzeba rzucać papierosy. Kto pali do paczki, tak jest. Nie wszyscy jednakowo reagują. Dlatego, że nie wszyscy mają ten sam problem z paleniem papierosów. Palenie papierosów ma wiele też przyczyn. Ma też podłoże emocjonalne, ale zabawowe w formie dorastania, poczucia swojej wartości, pewności siebie palimy, do akceptacji innych. No i to jest, a tu jest piękna reinkarnacja w autohipnozie. Jak ktoś już będzie fajnie wyciszony, zaprogramowany, to polecam podróż w poprzednie wcielenie i inne wymiary. Wymiary naszej podświadomości. Reinkarnacja w autohipnozie. Podróże w poprzednie wcielenia, ładnie nazwana. I tu jest dwa oblicza, dwie buzie. Obecnego życia i obecnego życia, wewnętrznego życia. No tak. Świetnie. Zapraszam Państwa do tych moich nagrań. Można je kupić na sklepiku. W sklepiku tutaj zamawiając tak według instrukcji tam podanej prowadzącej osoby ten sklepik i za przesyłką tam wszystko jest podane. Jeżeli by były pytania, proszę pytać na forum albo poczta e-mailowa. Odpowiadamy naszym pacjentom czy naszym klientom, naszym internautom na pytania.